Czołem, moi drodzy, koniec roku. To jest dobry moment, żeby sobie podsumować rzeczy, ale też, żeby trochę polecieć do przodu i pomyśleć nad tym, na co możemy liczyć w roku przyszłym. No i właśnie, na co możemy liczyć w roku przyszłym? Ja jasnowidzem nie jestem, więc nie mam pojęcia, co się wydarzy, tak samo Wy, ale i ja, i Wy mamy pewne oczekiwania i pewne życzenia dotyczące tego, jak ten rok w technologiach mógłby wyglądać. No i spróbuję w tym materiale właśnie trochę tę przyszłość przewidzieć, ale trochę też pogdybać, trochę sobie pożyczyć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także co, lecimy. Kiedy próbowałem się zorientować, co tam internet na temat 2025 roku w technologiach pisze, zobaczyłem jakieś listikale z generatora brzmiące dokładnie tak samo co roku, czyli komputery kwantowe, AI, rozwój 6G, rozwój samochodów autonomicznych, rozwój branży kosmicznej i tak dalej. No co ty nie powiesz, chciałoby się powiedzieć. Ja nie jestem analitykiem branżowym, ale widzę, które miejsca można poprawić. Na początek chciałbym, by w 2025 roku bańka AI po prostu pękła albo chociaż zmalała i to tak drastycznie. Giganci pokroju Microsoftu, Google i Amazona inwestują w to gigantyczne pieniądze, nawet uruchamiają elektrownie atomowe, by zasilić AI, ale nie widać sensownych planów, by inwestycyjnie to zaczęło się zwracać. Dlatego wciska się ludziom kit, że potrzebują czata GPT albo generowania śmiesznych obrazków z kotkami. No nie, nie potrzebujecie i nikt wam tego nie wciśnie. AI jest fajne do konkretnych, specyficznych zastosowań i tam pewnie zostanie, ale tam też zapłacą za to ludzie, którzy z tego będą korzystać. Dla zwykłych śmiertelników jest to narzędzie po prostu zbędne. Życzę też sobie i Wam jakiegoś kosmicznego smartfona, ale takiego na miarę iPhone'a z 2007 roku. Nowy Galaxy S zapowiada się nudno, nowy iPhone też zapowiada się nudno, ale pewne rewelacje zawsze płynęły do europejskiego rynku. Kto wie, może i tym razem jakiś telefon nas oczaruje na tyle, że znowu zakochamy się w testowaniu ich, czytaniu o nich i pisaniu o nich. Obecnie niestety jest z tym różnie. Już w styczniu zaczynają się targi CES w Las Vegas, a tam jak zwykle zobaczymy sporo produktów, które wyznaczą trendy na najbliższe miesiące. Pamiętacie oprawkę Google Glass? Jako okularnik chciałbym spróbować takich normalnych, korekcyjnych oprawek z dodatkową funkcją rozszerzonej rzeczywistości. Niech pokazuje godzinę, wyświetla jakieś podstawowe powiadomienia i to mi naprawdę wystarczy. Skoro smartfony są nudne, fit pierścionki sprawiają wrażenie pretensjonalnych, niech chociaż zaskoczą nas smart oprawki. Jako zapalony gracz bardzo też czekam na to, co wydarzy się w 2025 roku pod kątem gier i gamingu w ogóle. Przede wszystkim na pewno zobaczymy zapowiedź nowej konsoli Nintendo. Gracze nazywają ją Switchem 2 i pierwsze plotki sugerują, że znów będzie to połączenie handhelda i konsoli stacjonarnej. Premiera nowej konsoli Nintendo to też prawdopodobnie zapowiedź nowych, dużych gier. Być może trójwymiarowego Mario, być może Mario Kart. Zobaczymy. Przyszły rok to też premiera GTA 6. Gra będzie wielka i wspaniała, co do tego nie ma wątpliwości, ale obawiam się, że jej premiera sprawi, że gry też podrożeją do 80 dolarów. Wszyscy wydawcy czekają na ruch ze strony Rockstar Games, który usprawiedliwiłby ich decyzję. Liczę jednak, że tak się nie stanie i wydawca gry Take-Two Postawi po prostu na więcej mikrotransakcji w multi, jeśli już będzie musiał. No ale zobaczymy, czy Take-Two po prostu nie zrobi obu tych rzeczy jednocześnie. Nie wiemy też, co z Xboxem. Phil Spencer i spółka biegają z pomysłami to w jedną, to w drugą stronę. Zapowiedzi wersji Pro Xboxa nie ma i pewnie nie będzie. Firma rozwija Game Passa i granie w chmurze, mimo że te usługi nie żrą tak, jakby gigant tego chciał. Czy Microsoft też zapowie swoją konsolę przenośną w stylu Steam Decka, tyle że do Game Passa? Jest taka szansa i chciałbym to zobaczyć. Życzę też sobie i Wam udanej nowej generacji kart graficznych. Chciałbym zobaczyć też powrót Intela do walki w pierwszej lidze, no ale obecnie firma musi zmierzyć się z gigantycznym kryzysem i prawdopodobnie też z restrukturyzacją, zwłaszcza że z firmą już pożegnał się jej założyciel, legendarny Pat Gelsinger. Silna konkurencja to zysk wyłącznie dla nas, a jej brak może spowodować, że rozwój technologii znacząco zwolni. Jak widzicie, tych życzeń jest sporo, ale to też nie jest tak, że one nie są jakieś nie do zrealizowania. Ja myślę, że te wszystkie firmy technologiczne przy odrobinie samozaparcia, być może też przy odrobinie szczęścia, ale też innych czynników sprzyjających, są w stanie doprowadzić te wszystkie rzeczy do skutku. Ja sobie właśnie tego życzę i tego życzę też Wam. Piszcie w komentarzach, na co Wy czekacie w 2025 roku, bo na pewno są rzeczy, o których nawet nie pomyślałem, bo wiecie, branża technologiczna jest bardzo szeroka. A tymczasem się żegnam. Trzymajcie się, cześć, pa, na razie. Hej.